Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę pantofelnik. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Pantofelnik, inaczej kalceolaria, obejmuje około 300 do 390 gatunków. Występują od środkowego Meksyku, poprzez Amerykę Środkową i Południową do Ziemi Ognistej. W Meksyku rośnie jednak tylko kilka gatunków. Największe zróżnicowanie gatunkowe występuje w Andach w Peru, Chile i Argentynie. Rosną najczęściej na wilgotnych urwiskach i skałach, przy źródłach, w zaroślach i lasach. W Polsce pantofelnik jest uprawiany jako jednoroczna roślina doniczkowa, która chętnie ozdabiamy wnętrza w okresie wiosennym i na początku lata. Roślinę można uprawiać również na tarasach i balkonach. Ozdobą pantofelnika są oryginalne piękne kwiaty, w kształcie pantofelka. Kwiaty osiągają do 5 cm średnicy i mają dużą gamę kolorów, zazwyczaj są nakrapiane. Kwiaty wyrastają ponad liście, dzięki czemu są znakomicie wyeksponowane. Liście rośliny są miękkie i gęste. Po przekwitnięciu roślina zamiera i niestety nadaje się do wyrzucenia. Wymaga widnego stanowiska, ale światło powinno być rozproszone, nie na pełnym słońcu. Roślina nie może stać w przeciągu. Najlepiej pantofelnik czuje się, gdy temperatura jest w granicach do 20 stopni Celsjusza. Podlewać należy regularnie i dość obficie, pamiętając, by nie dopuścić ani do zalania, ani do przesuszenia podłoża w doniczce. Przy podlewaniu należy uważać, by nie zmoczyć kwiatów. Pantofelnik jest często atakowany przez mszyce oraz mączniaka. Co 2 tygodnie powinno się roślinę nawozić nawozem do roślin kwitnących.